Koniec maja. Tunel się zrobił pusty, bo mieliśmy na całym praktycznie sadzonkę pomidorów, zostało tylko tyle. To jest pomidor gruntowy. Tu może zasadzimy trochę papryki jeszcze. Trochę pomidory pomarzły na polu. To jest niepodwiązywany, bo to jest tam gruntowy jeden rząd. Trochę ruszyło to wszystko, bo zrobiło się ciepło. Włóknina, sałata, kalarepa jest przykryta, coś nam tam zjada, to znaczy wiem, co zjada, ale zjada. Już praktycznie to już jest wyrwane, już wiemy, to praktycznie jest. Przykryte jest ze względu na to, że nie było to w ogóle pryskane. Chwasty były mechanicznie, a nie ręcznie, a przykryte było po to, aby na mszyce, na jakieś inne tam nie było pryskane. Więc tak to wygląda ta kalarepka. Tu jest seler, wszystko też przymarzło. Też nie było tutaj pryskane. No mechanicznie szła glebogryzarka, nie wiem, czy to widać. Por. Tu mamy kalarepę. Zabrakło włókniny, jest nieprzykryta. Ile metr i to wszystko jest zjedzone. Proszę zobaczyć. Wszystko jest zjedzone.
A pod, tu jest rozdarte, to jest drugi rzut tej kalarepy. A pod przykryciem tak to wygląda. A nie przykryta. Tak to wygląda. Nawet wiem, kto to co to zjada i kto to zjada, no ale co zrobić. Tak to wygląda. Tutaj na łączeniu to też jest. A tu jest ta duża. To jest też seler, ale przemarzł, nie wiem, czy nie będzie walił w liście. Tak wygląda.